No dla mnie to dużo znaczy, bo jak, jak ten, jak się uda tam uzbierać coś tam, to zrobimy z tego jakiś pewnie giveaway znowu, bo jak zasugerował.
Giveaway. Wiedziałem, kur...
Słuchaj, choćbyś mi teraz napisała cokolwiek, ja i tak wiem, że jesteś głupia i że zrobiłaś to specjalnie. I mnie nie przekonasz, że jest inaczej.
Mammon G T R P, mędrzec Płocka i admin robi mu żarty? No zobaczymy.
dwieście k... A, to mi chodzi w tych dwieście k followów. No, wiesz co? Ja i tak w ogóle, dobra, ze spoileruję wam pewne rzeczy, no nie? Bo jesteście od rana, jesteście tacy, którzy przyszli, to większość nie będzie pewnie wiedziała, jak się dowiedzą, to po czasie. Chodzi o to, że ja już od dłuższego czasu myślę coś takiego robić, że jak będziemy grać w jakąś grę fajną taką, no to będę jakiś tam imaż sobie robił w stosunku do tej gry, czyli jakieś czapki ogarniał, może jakiś śmieszny ubiór, może się pomaluję. Po
<laughs> Stroje będzie, kurwa, Mammon robił.
prostu już od dawna o tym myślałem, bo zainspirowało mnie to, że się tam Kamil i Witek kiedyś na T T pomalowali, wiecie o co chodzi? I, i chciałbym takie rzeczy robić właśnie i to też dla was jest lepiej troszeczkę, no nie? No i plus ten YouTube tam powolutku coś próbuję. Powiem wam tak, nie wiedziałem, jak ciężko jest zrobić coś na YouTube, póki nie próbowałem zrobić konkretnie na YouTube, bo może to jest mój problem, że ja próbuję konkretnie na YouTube coś nagrać i robię czterdzieści podejść czasami i żadne nie jest dobre i wypierdalam i tracę powiedzmy, nie wiem, cztery godziny na to, bo próbuję coś w ciągu czterech czy pięciu godzin nagrać, a nie potrafię. Wiecie o co mi chodzi? To jest takie...
Co?
No. O kurczę, Proteziak, dzięki za czternaście miesięcy słupka, bardzo dziękuję, miło.
<laughs>
A chcesz, Proteziak, zrobić, zrobić tego, y, ludka w tym, w, w Hero Warsach mimo że?
O.
Bo widzę, że jesteś kochany, wspierasz kanał słupkiem, to może masz ochotę poświęcić dziesięć minut tam e-mailik zaakceptować i, i zrobić mi ludzika w Hero Warsach, co?
Ojej.
Jakby ktoś z widzów był na tyle kochany i by mógł zrobić jakiegoś ludzika w tym, w Hero Warsach, byłbym bardzo wdzięczny. Tam trzeba bić e, dziesiąty poziom i, i, i potwierdzić e-mail. To jest dosłownie dziesięć minut roboty, nawet nie, nie? No dla mnie to dużo znaczy, bo jak, jak ten, jak się uda tam uzbierać coś tam, to zrobimy z tego jakiś pewnie giveaway znowu, bo jak, jak
Giveaway. Wiedziałem, kurwa, wiedziałem, że będzie giveaway. <laughs> Ten giveaway to już zawsze jest.
któregoś razu to zrobiliśmy, to rozdawaliśmy tam bony jakieś po sto, po dwieście złotych. To nie pamiętam ile tych, tych P S C w sensie oddawaliśmy, no nie? Te P S C, bo nie chciałem tak, żeby wysyłać przedmioty ludziom, to wtedy P S C robiliśmy, a jeszcze mamy klawiaturę do, rozlo- do rozlosowania, także no mam jakiś sprzęcik jeszcze do rozlosowania, no nie?
Klawiatura.
Na streamku, bo mi został jeszcze stary z Steel Series, co miałem tam jakiś czas temu.
No to nie ma. <laughs>
Dobra, nie chce mi się już grać. Nie gram już. Wziąłem pudło i mi, człowieku, samochód zniknął. Mam dosyć, mam dosyć, mam dosyć. Tylko jedną paczkę mogę oddać, więc nic nie zarobię, zobacz. I co ja mam teraz zrobić? Nie piszę żadnego reporta, Alt F cztery robię i idę grać w co innego. Kurwa, pierwszy raz to dostałem.
Ta na pewno. Będzie dalej grał.
To nie, to jakaś k***a specjalnie zrobiłam. W dupę śmieciu za to, bez kitu, w dupę se ten samochód szmato je włóż. Po prostu w dupę se włóż ten samochód i wydymaj się k***a nim. Stary, to jakaś k***a mi zrobiła dowcip, bo to już jest nie pierwszy raz, stary. To jest k***a nie pierwszy raz, no nie? Dobra, jak mam ticket zrobić, bo to k***a nie ten. Jak mi dasz pieniądze k***a na szmato, to ci kupię. Powiedz mi śmieciu, dlaczego takie rzeczy k***a piszesz? Czemu taką k***a życiową jesteś i się prujesz do ludzi za to, że grają w komputer? Powiedz mi, gościu, co się tam w życiu twoim wydarzyło takiego, nie wiem, stary cię ru-, co się tam dzieje u ciebie w domu, że ty musisz k***a to oddawać ludziom w internecie, powiedz mi.
Tylko.
Powiedz mi, gościu, co się dzieje złego w twoim życiu, to ci pomożemy, k***a.
On tylko gra.
Bo ty nie rozwiążesz swoich problemów, k***a, debilu, ty pierd... wyzywając ludzi. Więc powiedz, jaki masz problem w domu, nie wiem. Do tego śmiecia, co o wózku wi- inwalidzkim jakimś pisze.
Hmm.
Nie wiem, gościu, dlaczego życzysz ludziom wózka inwalidzkiego? Chciałbyś sam jeździć, albo nie wiem, żeby ktoś od ciebie z rodziny jeździł? No ty nie jesteś k***a, poważny? Honoru. Takich ludzi to nie powinni w ogóle do ludzi dopuszczać. Ale ja się nie przejmuję, mnie wkur... po prostu, bo taka szmata nie powinna w ogóle być dopuszczana do normalnych ludzi. Taka szmata powinna z takimi samymi szmatami być. Rozumiesz, o co chodzi? Bo to nie jest człowiek, to jest szmata, człowieku. Jak można takich rzeczy komuś życzyć? Rozumiesz, o co mi chodzi? Naprawdę, takie szmaty to nie powinny w ogóle do ludzi mieć dostępu. No i dla nich powinny być specjalne, kur... specjalny internet. Tak samo dla tych kur... cheatują. Te kur... też powinny grać tylko na cheaterów. Być nawet, nie wiem, jedyną opcją dla nich grania w internecie powinno być granie na cheaterów, dla takich cheatują. No ale niestety żyjemy w rozpierdolonej, na rozpierdolonej planecie pośród ludzi, którzy wpierdalają, no, mając gówno w głowie, no to ja się nie dziwię, że tak żyjemy. No raczej właśnie na gorsze będą zmiany, bo tak jak powiedziałem, jest ostatnich sześć dni. Miałem w ogóle nie dać live, ale pierwsze moje słowo, które się rzekło, było, że na siedem dni macie, macie ostatnie siedem dni na unbany, zostało już ich sześć. Do trzydziestego nie będzie unbanów. Jedyne unbany, jakie po trzydziestym będą, to będą zakupy siana. I to naprawdę zakupy siana. Bo zamierzam zrobić koło do losowania.
<laughs> Jakie kurwa koło do losowania na unbany? Na czym to będzie polegało?
Tak, zrobię koło do losowania. I będzie tam. Unban za stówę, unban za dwie dychy, unban za tysiąc złotych i unban za pięćset.
I będziemy losować.
Za tysiąc unban. tysiąc złotych.
I, a, i jeszcze mało tego, żeby było jeszcze ciekawiej, dodamy dwie albo trzy pozycje, że nie będzie umbana nigdy. Albo jedna pozycja nie ma umbana nigdy, możesz ubiegać się o umbana za następny rok, czy coś takiego, bo już tam poprosiłem kogoś, żeby mi coś przygotował. Nie wiem, co tam dokładnie
Dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym będzie unban.
będzie, mniej więcej nakreśliłem po prostu zarys sytuacji. No nie chcieliście, k***a, mordo, no to idź tam, gdzie na ciebie srają, mordo. Tylko szkoda, że tą samą, yy, że tak powiem, ideą w życiu się nie kierujesz w stosunku do kobiet. Że jak ci jakaś mówi, że nie, to nie starasz się o nią, tylko idziesz do takiej łatwej, żeby wsadzić sekuta i poruszać. Szkoda, że, szkoda, że tam tak nie masz.
Co? Co on kurwa gada? Co on powiedział właśnie? <laughs> Że jak jakaś babka mówi ci nie, to ty się nie starasz dalej o nią, tylko idziesz do jakiejś łatwej i wkładasz w nią <laughs> kutasa.
Że tak powiem, ideą w życiu się nie kierujesz w stosunku do kobiet. Że jak ci jakaś mówi, że nie, to nie starasz się o nią, tylko idziesz do takiej łatwej, żeby wsadzić sekuta i poruszać. Szkoda, że, szkoda, że tam tak nie masz. Ale to tylko twa... Patka bez, bez urazy, nie chcę być chamem, ale to tylko świadczy o dwóch rzeczach. Po pierwsze
Kontekst. Jakaś kobitka napisała kiedyś konfi czy coś, dostała unbana i pisze normalnie.
o tym, jakich masz znajomych, po drugie o tym, jak bardzo inteligentną osobą jesteś. A reszt, resztę pod punkt pierwszy możesz sobie rozwinąć na A, B, C, D, E, cokolwiek chcesz tam wstawić, tak zarówno jak i w drugim punkcie możesz sobie też wstawić A, B, C, D. Nie interesuje mnie to, ale to tylko świadczy o człowieku. Bo mi też powiedzieli kiedyś, żebym wszedł, nie wiem, do, do, do kogoś i napisał coś niemiłego. Tylko że ja, ja ogólnie, nie wiem, ja jestem inteligentnym człowiekiem i ja bym wpadł na to, że jak ktoś mi coś takiego każe, ja bym zapytał od razu, a dlaczego tak, od czego to jest, czemu tak? Ja bym to wiedział od razu. No tak jak mówię, no nie? I dziwi mnie, że, że piszesz pracę jakąś licencjatką z takim podejściem do życia inteligentnym. No ale no to jest twoja sprawa, tak jak powiedziałem. To nie moje życie, ja nie zamierzam być, wiesz. I nie, nie mam na celu tu być chamem, ja po prostu zrobiłem się tak szczery w stosunku do ludzi, że daj spokój, bo to nie ma sensu. To nie ma sensu. Jesteś inteligentna, no a nie wpadłaś na to, że to jest obraza, tak? No to okej. No wierzę ci na słowo, słuchaj. Wierzę ci na słowo. I tak, jak, tak samo jak, jak na pewno normalny był ten twój znajomy. Widzisz, to się różni ludzi. Defi- definicja pewnych słów po prostu się różni. Mnie nauczyli e, tych słów i wydaje mi się, że, że wiem, co one oznaczają.
Jest. Wszystkiego go nauczyli, jest giga mądry.
Bo to było tak, że jak mi ktoś jakieś słowo dawał, to ja się dowiadywałem, co ono znaczy, bo chciałem wiedzieć, co ono znaczy, a nie tylko pierdolę lewo i prawo. Ale to ja. Wyszło jak wyszło. No wyszło jak wyszło, no dokładnie.
Jak to się mówi, yy, nie ma drugiej
<laughs> Nie to co ja.
szansy, by zrobić pierwsze wrażenie. A że uważasz się za inteligentną osobę, to mam nadzieję, że zrozumiałaś, o co chodzi. To nie znaczy, że ja muszę cię tak traktować też oczywiście, czy tak uważać, prawda? Czy mieć podobne zdanie. Mam prawo mieć inne, zwłaszcza że sytuacja, którą, yy, którą no nie wiem, sprowokowałaś powiedzmy, bo dostałaś bana za głupotę, bo ci ktoś tam kazał, to wiesz, zastanawiam się, czy jakby ten sam kolega kazał ci gówno wpierdolić, byś wpierdoliła, czy byś się zastanowiła, że może jednak nie, bo by ci powiedział, że tutaj do tego, do tego klubu się wchodzi, ale trzeba gówno wpierdolić.
Sprowokowała.
Ciekawe, czy też byś tak weszła i wpierdoliła gówno. Jestem bardzo ciekawy, czy też jesteś taka, taka ten, taka otwarta na inne sugestie od ludzi, od razu. <laughs> Nie, no bo to jest najlepszy przykład tego, że ludzie po prostu nie myślą, że mają to w dupie. A powiem wam coś najfajniejszego. Ja ogólnie znam prawdę i wiem, że k***a, to musi być jakieś... Nie będę tu niemiły, ale to po prostu celowo zrobiła, czy tam zrobił chuj, tam jest po drugiej stronie koło lata, ja tam nie zamierzam żadnych, wiesz, robić, ale no stary, pomawianie o takie rzeczy, no to trochę słabe, no nie?
Wow.
Najlepsze jest, że oni pomawiają o rzecz, którą mógłbyś wyegzekwować i udowodnić, że, że nie robisz, właśnie robiąc tą rzeczą, którą pomawiają. Rozumiesz, o co chodzi? Takie są z tych śmieci.
Nie.
Ja bym mógł wykazać, że żadnym świadkiem, którym nie jestem nic tego, ale no musiałbym się gdzieś tam, wiesz, no ale ja nie zamierzam jakimś debilom, co se żartują, udowadniać niczego, bo to oni udowadniają mi i podejrzewam, że, że ludziom w otoczeniu, którzy są inteligentni właśnie, a nie inteligentni tylko z napisania, że jednak, no, to, to, to ma do rzeczy
Ja kurwa, ja już nie wiem, o co chodzi, to co on tu ugada. Ja, ja nie wiem. Z, z, straciłem wątek. <laughs>
w ogóle, no nie? I dlaczego ktoś kłamie? Zasugerował. Słuchaj, choćbyś mi teraz napisała cokolwiek, ja i tak wiem, że jesteś głupia i że zrobiłaś to specjalnie. I mnie nie przekonasz, że jest inaczej. Po prostu, no sorry. Bo to, że ty się uważasz za osobę inteligentną, to nie znaczy, że tak jeszcze go dowiodła sytuacja, którą przedstawiłem, prawda? Że może nie do końca, nie w każdej sytuacji życiowej jesteś osobą inteligentną. Może być osobą inteligentną, nie wiem, do wzięcia książki i nauczenia się na pamięć czegoś. Nie wiem, chociaż to i tak bardziej z pamięcią jest. Mi się
Boże, co go tak to kurwa obchodzi? Po co on o tym gada w kółko?
wydaje niż z inteligencją, bo czy, czy kształcenie się, czy, czy cokolwiek, to są dwa rodzaje ludzi, którzy się uczą. Ludzi, którzy się uczą na pamięć i ludzi, którzy się uczą po to, żeby to zrozumieć. I wydaje mi się, że ty jesteś osobą taką, która po prostu
Ale serio, to jest dziwne, bo tak, jest jakaś osoba i ona mówi, że ona jest mądra, a Mammon twierdzi, że ona jest niemądra. I ona teraz tak o, pisze, jestem mądra. I Mammon zamiast zignorować, po prostu kurwa obojętnie, to on będzie godzinę gadał, nie, ty nie jesteś mądra, bo tu, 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 tu są takie dowody, tu, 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 tu i no nie jesteś mądra. Dlaczego on ma taką potrzebę, kurwa, tłumaczenia tego. Jakieś udowadnia rzeczy, kurwa. Po co mu się takie coś chce w ogóle? Przecież to jest strata pierdolonego czasu. I co on zmieni? Nic.
Uczy się na pamięć, a nie stara się coś zrozumieć. Bo stara, ja już zauważyłem na czacie po tym, co piszesz, że stara, starałem ci się to bardzo delikatnie i kulturalnie wytłumaczyć i nie rozumiałaś tego, że musiałem po prostu powiedzieć to w taki sposób, że dopiero załapała. A wracając do tematu twojego, co poruszyłeś ty, Zacharito, dystans w internecie. Wiesz co? Dam ci przykład. Usiądź z tatą, albo z mamą, albo z innym członkiem rodziny przy, przy komputerach, wejdźcie na jakiś komunikator i napisz ojcu, że jest k***ą albo szmatą, napisz, że jest matce
O, klasyk, on to zawsze mówi. No, napisz to samo do ojca. <laughs> Kurwa. Czegoś nie rozumie, że ktoś wchodzi tutaj na ten czat tam do niego, robi sobie jaja. Jaja ze świra, który jest giga stary i obłąkany. A ktoś by takie napisał do taty, bo to jest kurwa tata. Czego nie rozumie? <laughs>
i, i zobacz, czy będą traktować to jako dystans do internetu. Może w ten sposób ci się w mózgu zaświeci lampka. Bo tak samo konsekwencje masz, ponosisz za rzeczy, które zrobisz w internecie, zarówno jak i za rzeczy, które zrobisz w realu. Bo czy popełnisz przestępstwo w internecie, czy popełnisz je w realu i tak poniesiesz odpowiedzialność karność, odpowiedzialność karną, jeżeli w razie czego by coś już wiesz, ten to w realu. I argument, że to jest internet i że trzeba mieć dystans, jest dla mnie debilny, bo tak jak ci powiedziałem, zrób tak jak ci powiedziałem, to zobaczysz. Zobaczysz, na czym to polega, o co chodzi. Może tak twój mózg robi. Świetnie, Pablo, nie do ciebie mówiłem, a jak już chciałeś pajacować, to stąd spierda. Do widzenia. Dziwię, wiecie co jest najgorsze? Że to ludzie piszą, których uważałem za normalnych. Myślałem, że są normalni ludzie, zawsze ich przywitałem. Teraz wiem, że...
Siema, siema.
Dlatego, dlatego się nie ma co witać z wami. I wy się nie witajcie ze mną po prostu, bo to nie ma sensu, bo nigdy nie nawiążę mi relacji żadnej. Bo wy jesteście do tego stopnia rozpier... i głupi kur... będziecie wierzyć swoim, nie wiem, nastoletnim czy tam jakimś kolegom czy koleżankom w jakieś debilne rzeczy, zamiast użyć samemu mózgu i zachować się w porządku. I tyle mam do powiedzenia. Bo mi też nieraz mówili,
Czy będę tam grał na tym Vice City? Ja tak się zastanawiałem, czy mi się chce w ogóle tam się dobijać do tego serwera, tylko ze względu, że jest dziadek i chyba, chyba nie. Ale jest dużo widzów, <laughs> co tam się dostali, więc zobaczymy.
idź wyzywaj tego, idź wyzywaj tego. Widziałeś chociaż raz, żebym chodził, takie rzeczy robił? No nie, bo no nie jestem takim człowiekiem.
Byłem w kąpieli i sobie słuchałem. Chcę poruszyć jedną sprawę. Mammon mówi, że faceci idą do innych lasek, jak im jakaś odmówi. W sensie, że akceptują odmowę i idą do innych. Próbować swoich szans. Pozwolę sobie przypomnieć, że znamy przypadki, że mammon podbijał do lasek, które mu odmawiały, a nawet takich, jakie były zajęte i oglądały sobie streama razem z chłopakiem, który tego słuchał.
Kwestia taktu.
Ogarnięcia, nie wiem jak to nazwać. Nieistotne, rób ta co chce.
Tak, było tak. Kiedyś on gadał i jakaś moderatorka na kanale i on wiedział, że ona ma chłopaka, on do niej gadał jakieś takie teksty, kurwa, dziwne. Było tak, było, no.
A tak jak powiedziałem, za siedem dni nawet nie będę się słowem do was odzywał, tylko będę napierdolony na prawo i lewo. Znaczy nie ja, moderacja. Bo już nie będzie czegoś takiego, że będzie na dziesięć minut timeout. Po prostu wszyscy będą permy wypierdoleni, nie będzie nawet ten. No chyba, że ktoś zrobi coś małego, to dostanie dziesięć minut wtedy faktycznie. Stary, nigdzie nie miałeś tylu osób odbanowanych, tyle, o, nikt
On ją normalnie zapraszał na obiad, a nawet jak mówił kolację ze śniadaniem.
nigdy nikomu tyle razy nie wybaczył, co jak wam. Niektórym to po pięćset razy, więc to już jest koniec, po prostu moja cierpliwość się no skończyła, no. Mi się nie chce wychowywać cudzych dzieci. Ktoś się miał ochotę ruch, chciał mieć dzieci i zdecydował się na to, to powinien k***a, poczuć się do obowiązku i wychować. Jak nie, to wypier... Ja nie będę tego robił za was. I tyle.
Czy myślicie, że mamy kiedyś jakąś laskę? Ja serio uważam, że nie. Nie! Kiedyś obstawiam, że było coś takiego, że on, nie wiem, w podstawówce, kurwa, czy tam w gimnazjum, że wiesz, tam bajerował z jakąś tam koleżanką, że gdzieś tam wyszli, kurwa, coś tam zjedli czy coś i to tyle. Koniec. Wydaje mi się, że nie miał takiej baby baby. Serio. Wątpię.
No, co mówię? No mordo, słuchaj. Jeżeli chciałeś ludziom zdecydować na dziecko, to chyba powinni się poczuć w obowiązku, żeby je wychować, tak? Czy nie? No pomyśl, inteligentny człowieku jeden z drugim. No chyba po to się decydujesz na dziecko, że chcesz je wychować, chcesz mu dać przyszłość,
Co to kurwa jedzie z jakimś tako na dachu?
to, tamto, chcesz go jakoś wprowadzić w to życie, nauczyć życia, co to jest dobro, co zło, to bla, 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 rozumiesz? A nie po prostu tylko się, wiesz, rozumiecie, o co mi chodzi? Więc dlaczego ja mam pełnić obowiązki czyjegoś ojca? No wytłumacz mi. Dlaczego? Bo ktoś, nie wiem, nie umiał? No rozumiesz, jak to brzmi? Głupio? No stary, no zastanów się, bo to jest podstawowa rzecz. Szanowanie czyjegoś zdania. Jeżeli nie życzy sobie ktoś czegoś, co mówisz, to tego nie robisz albo no to jest proste. Nie wierzysz, że tak jest? Podejdź do rodziców. Nawyzywaj ich. Zobaczysz różnicę. Może tak zrozumiesz, nie wiem, niektórzy z was może powinni właśnie w taki sposób życia doświadczać. Nie wiem, ja doświadczałem życia w różny sposób. Czasami nauczyłem się czegoś po tym, jak mi ktoś coś powiedział, a czasami po prostu na swoich błędach się uczyłem, że popełniając błąd jakiś, nie wiem, dostając
O, jaki, jaki mądry.
przysłowiowego klapsa od rodziców czy coś.
Ale większość rzeczy nauczyłem się pojmując je po prostu, pojmując je, rozumiejąc, żeby ludziom... Nie, no koniec świata. Ja, ja już uznaję,
Pozdrowisz moje kolegę Krystiana, który choruje na lordozę.
Bardzo dziękuję, o Boże. To niech szybko wyzdrowieje.
że jest początek końca świata, żebyś oczywiste rzeczy, a pierwsze rzeczy, które się uczysz, musiał tłumaczyć człowiekowi drugiemu. Ja nie wiem, naprawdę. Pamiętaj, że jesteś na Twitchu, tak? To popełnij coś yy, złego tutaj. To zobaczymy. Czy jesteś
Że co? Jeszcze raz.
tego klapsa od rodziców, czy coś. Ale większość rzeczy nauczyłem się pojmując je po prostu, pojmując je, rozumiejąc, żeby ludziom...
Mm.
Nie, no koniec świata. Ja, ja już uznaję, że jest początek końca świata, żebyś oczywiste rzeczy, a pierwsze rzeczy, które się uczysz, musiał tłumaczyć człowiekowi drugiemu.
Koniec świata.
Ja nie wiem, naprawdę. Pamiętaj, że jesteś na Twitchu, tak? To popełnij coś yy, złego tutaj. To zobaczymy. Czy jesteś na Twitchu, czy może jesteś, jesteś, że jesteś w rzeczywistości, korzystając z Twitcha? A mać, jacy głupi ludzie. Koniec, gadam z wami dzisiaj. Pamiętaj, że ty jesteś na świecie, na planecie, w prawdziwym życiu, gościu. I nieważne, czy ty będziesz na Twitchu, czy będziesz sobie film przez internet oglądał, czy będziesz, nie wiem, w notatniku. Jesteś w prawdziwym życiu, tumanie. Bij se to do łba. Jak nie rozumiesz tego, to wypier... do psychiatry albo psychologa. Jak ty nie rozumiesz. Że ty jesteś w prawdziwym życiu, ale korzystasz z gry po prostu. Ale po drugiej stronie jest też człowiek. I robiąc coś złego przeciwko temu człowiekowi na tym twoim tylko Twitchu, poniesiesz odpowiedzialność nie na tylko Twitchu, ale na tylko rzeczywistości swojej
On głupoty gada, to, to, jest, to jest kurwa inaczej. Przykład. Właśnie ten na przykład gry z voice chatem. W LoLu się cisną, bo nie ma voice chatu. A w takim C S-ie czy Valorancie już nie za bardzo, bo tam słychać drugie, drugą osobę. To jest inaczej wtedy, kurwa. Tak samo na takim Twitch chacie też jest inaczej, kurwa. No wejdę se coś napiszę, <laughs> kurwa, i to tyle, no. A jakby był ktoś obok, no to, to jest kurwa inaczej, no ale no tak działa człowiek, no. Inaczej się myśli, inaczej sobie pierdolisz głupoty, kurwa, i tak dalej. To jest inaczej po prostu, no. Nie, to nie rozumiem tego.
planecie możesz podnieść. Jesteś takim tumanem, że tego nie wiesz, no jeden z drugim, no po prostu nieważne, dobra.
Ale dobrze ci idzie, ja powiem ci, że...
No łatwiutko jest, pa. O, już jest dwóch kolegów, pa.
A to kondony je... O kurwa!
O kurw.
Kierowca mi wyleciał i co teraz?
O jest!
Oj, pan wybaczy.
Ej.
Spoko, na szczęście nie moja. Tamta też nie twoja, hehe.
Coś mi skrzypią kółka.
A mózg się nie skrzypi k***any w dupę? A ja chcę coś tylko zobaczyć.
Dobra. Dobra, i co teraz?
Ja, jaki numerek ma szmata? Która szmata ma numerek?
Czekaj.
Tak, okej, spoko. Taki k***any byłeś śmieciu?
I co, i co teraz, frajerze?
Taki cwany?
No.
Ta.
On mówi numerek, kurwa, na R P. To nieźle.
Tak chcesz, żeby ci k***a mordzie zaraz skrzypiał? K***a szmato?
Właśnie.
Dobra, ja temu, tej jedynej nie odpuszczę, jedynej k***a odpuszczę, no nie?
W Dawaj, dawaj, no dawaj, nie odpuszczamy mu. Jedziemy, jedziemy z nim.
Nie, ja,
Tego typa w ogóle zbanowali na dwa tygodnie? Szczerze dziwne, bo on powiedział, że mu skrzypią kółka, no ale no kurwa jedzie samochodem, no co, mogą mu nie skrzypić? R P? Wiesz, jakby powiedział, mamą, ty chuju, to ja wtedy rozumiem to kurwa, że ban, ale za takie coś? Szczerze dziwne, chyba tak kurwa tam administracja banuje tylko, żeby Kamilek nie wyszedł z serwera, bo jest teraz taką, powiedzmy, hit postacią. Przesadzony ban.
ja inaczej to rozkminię, ziomuś.
On mało lat, wiesz, także...
No, to będzie wypierdol zaraz stąd. Dawaj, po pajacu jeszcze trochę, po pajacu jeszcze trochę,
Nie, zostaw mnie.
No i co, i co teraz?
no dawaj, pochwal się, bo i tak już śmieciu, więc możesz się pochwalić bardziej, no dawaj.
Boże.
Dobra, jestem. Musiałem coś ogarnąć.
W terenie niezabudowanym.
X D, X D, to wszystkich was wy... stąd od razu.
<laughs> Ban z X D.
Już tu nie wrócicie jak coś, więc piszcie se co chcecie niektórzy z was. Ten cztery wiadomości, ten też,
Ile?
siedemdziesiąt.
będzie później ten. Jak coś mówiłem dzisiaj, ci, którzy dostają od dzisiaj bany, będą rok czekać na unbana, więc powodzenia wam życzę wszystkim.
Bo, bo siedemdziesiąt, ale... A na autostradzie ile?
Beka z ciebie, zobaczymy jaka będzie beka z ciebie, śmieciu.
<clears throat> Jedna.
Zobaczymy jaka z ciebie będzie beka.
Byle gdzie. Więc mamy jedną autostradę.
Szmato. Już się potem nie mieli pretensji. Do zobaczenia. Za rok możecie się ubiegać dopiero o unbany jak coś.
Nie, sto dwadzieścia, przepraszam. Co?
Ach, fajny szocik, bardzo fajny, bardzo fajny.